Co by było, gdyby każdy mały kraj stworzył frakcję i walczył z majorami? O tym się przekonamy w tym odcinku. Lurkując sobie workshopa i szukając pomysłu na odcinek, znalazłem właśnie tego moda. I wiecie co? Ten mod bardzo mocno wpływa na performance, więc zjednoczymy sobie tutaj południową Amerykę. No i czekamy, zobaczymy, co tu się jeszcze wydarzy. Menguko robi frakcję Zjednoczone Minory, czyli zjednoczone mniejsze kraje. No i powiem wam tak, w tym momencie zaczyna się zabawa, bo za chwilę mój komputer osiągnie stan krytyczny stu stopni. Każdy minor, każdy malutki kraj stworzył ze sobą frakcję przeciwko majorom. Majory powinny być w jednej frakcji. Panama jest z małymi krajami w ogóle we frakcji. Zabawne dosyć. Okej, moi drodzy, Anglicy zwołują radę, żeby się zjednoczyć przeciwko tym małym kraikom i tak dalej. No i widać, że się boją. No i rzeczywiście, moi drodzy, każdy major stworzył frakcję, a każdy malutki kraj jest w swojej frakcji. Za chwilę zobaczymy, co tu się jeszcze wydarzy. Powiem wam szczerze, że już myślałem, że po prostu mi grę zlagowało i będzie, będą nici odcinka, ale Menguko uwalnia e, sowieckie stany okupowane, czyli jakieś Kazachstany, Ubeków, e, Turkmenistanów, e, Republika Tadży, Tadżiristanów, nie, Tadżikistan i Kirgistan, nie? Współczuję Japończykom, którzy będą musieli się mierzyć z armią. O, mamy kolejnego laga? <laughs> O, aż mi ekran zbialał. <laughs> Dosłownie.
Uwaga, aż czterdzieści procent osób oglądających moje materiały nie subskrybuje mojego kanału. Byczku, nie bądź w tych czterdziestu procentach, zasubskrybuj mój kanał, aby dostawać powiadomienia o moich filmach. A jeżeli odcinek Ci się podoba, pamiętaj, aby zostawić lajka. No i pamiętajcie, że na eneba kropka com możecie kupować gry, a używając kodu K R L macie trzy procent zniżki.
Uzbekistan wypowiada wojnę Japonii, wszyscy wypowiadają wojnę. Zobaczcie, to nawet nie jest przyspieszone w programie, tu po prostu tyle wojen poszło w sekundę teraz, nie? O Boże, powiem tak, mo może to przyspieszę, ale ja teraz po prostu trzymam Enter, nie? I... I tyle. Dobra, nareszcie możemy przeskoczyć na obserwatora i powiem wam tak, nie ma opcji nagrać tego na speed pięć, to się tak laguje. Każdy major ma wojnę z minorem, Ruscy się w ogóle rozpadli, Ruscy się w ogóle rozpadli, Ukraina powstała i dołączyła, tu powstała też Białoruś. Te kraje mają nawet jakieś byle jakie dywizje, ale mają zawsze coś na start. W tym konflikcie najważniejsze będzie pokonanie Rosji. Jeżeli Rosja upadnie, e, to wtedy oni sobie te minory bez problemu poradzą, bo wysłą, wyślą jednostki do Europy. Swoją drogą Polacy prowadzą teraz ofensywę na puste niemieckie granice. Polskie jednostki zdobywają, moi drodzy, Królewiec razem z wojskami litewskimi. Niemcy nie mają jednostek, żeby się obstawić. Tutaj Szwedzi, Norwedzy i Duńczycy obstawiają teraz Danię i będą prawdopodobnie wchodzić coraz głębiej. Czy Polacy zajmą Berlin w trzydziestym szóstym? No to wygląda mi jak alternatywa, która może się wydarzyć. Oj, najbiedniejsza Szwajcaria ze wszystkich stron atakowana, nie? Belgowie to się odpalili, oni wchodzą na całą Francję praktycznie, nie? Trochę mnie dziwi, że Polacy z Czechami nie wykorzystują swojej okazji, bo tutaj Niemcy robią naprawdę potężne luki na froncie i tu wystarczy po prostu wejść i to jest wszystko. Kapitulują Niemcy, polskie jednostki są wtedy zwolnione. Etiopia, czyli afrykańska potęga, stara się odepchać Włochów, Francuzów i Anglików. Tutaj nawet Czesi razem z Polakami dokonali okrążenia jednej dywizji niemieckiej i możecie zobaczyć, jak chodzi mi ta gra w ogóle, jak powoli leci czas, nie? W Europie dla majorów sytuacja wygląda tragicznie. Polacy praktycznie wchodzą gdzie chcą. Tak samo, moi drodzy, powiem wam tak, Holendrzy zajmują więcej terenów niż Polacy, nie? <laughs> Jedna brytyjska dywizja broni Basrahu przed atakującymi wojskami irańskimi, kawalerskimi. Najbardziej zastanawiające jest to, co ty robisz, Polsko? Co ty zdjalajesz, Polak? Co ty robisz? Towarzysz, znaczy Polsko, masz pustą granicę, możesz skrócić sobie front. Niemcy tak rozerwane, że Holendrzy z Belgami zajęli więcej miejsca niż polska armia z czeską, no. Polsko-szwajcarsko-węgierskie wojsko, właśnie jugosławskie jeszcze wojsko tutaj jest, właśnie będą podbijać Włochy. Oj, Belgia teraz robi Spirit of Spartans, bo niemieckie dywizje atakują Leuven, czy jakkolwiek się to wymawia. Pięknie wojsko holenderskie okrążyło tutaj jedną dywizję niemiecką w Munster. Legiony to... O, i Berlin padł. Widzicie, wystarczyło zaśpiewać kawałeczek pioseneczki i już Berlin pada. Słuchajcie, Polacy z Holendrami rozszarpali dosłownie Niemcy. Dziwi mnie w ogóle Czechy. Boże, jak ja bym tu był, to ja bym tu wszedł na tę prowincję i bym po prostu już by było po Niemczech, nie? Proszę się nie zacinać, choju, no ja chcę odcinek nagrać. O, Pakistan wypowiedział wojnę Brytyjczykowi. To wygląda mega ciekawie. Zobaczcie, Stany Zjednoczone przegrywają wojnę z Meksykiem i z Kanadą aktualnie, i z Panamą oczywiście. Wjeżdżają tutaj w same Stany. No i powiem tak, spełnia się teraz najczarniejszy scenariusz. Niemcy poradziły sobie z Francuzami na boku i teraz niemieckie jednostki wracają na granicę holenderską. Prawdopodobnie wygrają, bo widzę, że Holandia ma pusty kraj. E, później wjadą w Polskę i prawdopodobnie sny o, sny o potężnych minorach chyba się tutaj nie spełnią. Aktualne straty w wojnach. Russian, Soviet, Socialist osiemdziesiąt tysięcy. E, tutaj wszystkie minory postraciły około dwudziestu tysięcy z tego co widzę. Tutaj nawet niektóre straty doszło, że tutaj stu albo osiemdziesięciu ludzi stracono. Majory tak po pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, tutaj dwa tysiące Japonia, co ciekawe. Nowa historia świata jest właśnie tutaj pisana. Francuskie czołgi razem z włoskimi jednostkami piechoty i niemieckimi stoją pod Warszawą i czekają, żeby ją zaatakować. Za to fińsko-kanadyjsko-chińsko-białoruskie wojska razem z polskimi i ukraińskimi starają się bronić Warszawy. No kurde, z tego co widzę, to Amerykanie też użyli karty odwrócenia i aktualnie to oni zaczynają cisnąć Meksyk i robić kotły, więc ja tutaj nie wróżę za dużych szans dla tego sojuszu. Niemcy rozpoczęli już całkowicie blitzkrieg na granicy polskiej, za niedługo ich siły pancerne powinny dojechać do Warszawy. Z tego co widzę, to tutaj wojska polsko-chińsko-węgiersko-panamskie i polskie zostały okrążone, więc no to będzie raczej taki game over, a pojazdy pancerne niemieckie raczej zdobędą Warszawę. Mandżuria jest po prostu do dociśnięcia w sekundę, nie wiem czemu Japończycy jeszcze stoją. Stany Zjednoczone to już się w ogóle całkowicie odbiło od klęski, no i mają pewnie w cholerę dywizji. Tutaj Hiszpania jest krajem, na który bardzo liczyłem, no ale niestety Francuzi ich ścisną. Tutaj co dziwne, dalej Austriacy się we Włoszech trzymają, nie? A tutaj mamy prawdziwą niespodziankę. Wojska ukraińskie są dosłownie prowincje od Moskwy, wycofali się niestety. Sowieci mają tak jakby sto dwadzieścia dwie dywizje, to to jest cholera. I mamy Peace Conference i nie wiem czego na, pol- na czym ona polega w sumie, ta Peace Conference. Konferencja pokojowa, że aż mi Hearts of Iron zbialało. Mimo to, że stolica Polski upadła i sytuacja jest coraz bardziej dramatyczna, nowe dywizje docierają na front, nawet okrążyli jedną dywizję niemiecką pancerną, ale na froncie głównie przegrywają tutaj. Z tego co widzę, to Austriacy doszli prawie pod Rzym i Rzymu broni jedna dywizja pancerna. Jeżeli oni tutaj wejdą i wyślą posiłki, to jest koniec. W Hiszpanii wydarzyła się wojenka. Jedni są po stronie majorów, drudzy są po stronie minorów, czyli minory straciły kolejny kraj, który może coś zrobić. No to mi jest w ogóle ciężko skomentować jakkolwiek. Polacy robią comeback w tej grze, Polacy wracają do gry, ale niestety z tego co widzę, to Niemcy sobie weszły w Skandynawię jak do siebie praktycznie do domu, więc no nie wiem, czy to się opłacało. Tutaj z tego co widzę, większe zgrupowanie francuskich wojsk zostało całkowicie odcięte. Tutaj Włosi prawie zostali odcięci. Powiem wam tak, Polska kontratakuje, polskie, polsko-chińsko-czeskie to są wszystkie narodowości świata, oni prowadzą jakieś ofensywy. Hiszpanii to już naprawdę nawet nie wiadomo, co się tutaj dzieje, nie? Ej, ale przecież tutaj widzę, że tutaj praktycznie front niemiecki nie ma w ogóle jednostek. Jeżeli oni by tutaj wjechali kawalerią i większą ilością dywizji, to to by była naprawdę sieczka. Dziwi mnie to, że Szwajcarzy i Austriacy jak na razie robią chyba najwięcej w tej wojnie, nie? Aktualnie bułgarska jednostka właśnie pędzi na Berlin, nie? Bułgarska jednostka właśnie wchodzi do Berlina. Powiem wam, że tutaj we Francji sytuacja wygląda dosyć ciekawie. Tu jest większość jednostek e, minorów. Gdyby oni naprawdę chcieli, to by weszli teraz do Paryża i kto wie, czy by Francja się nie przewróciła, nie? Polskie jednostki, rumuńskie, wszystkie wbijają się w Niemcy. Sądzę, że to będzie koniec Niemiec i powiem wam tak, ja oczekiwałem, że majory to wygrają, że główne państwa zwyciężą, ale tego co widzę w minorach moc. Okej, był jeden wielki lag. I wiecie, co się stało? Szwajcaria z Austrią zjadła Francję. Teraz dywizje minorów rozchodzą się na granicę i powiem tak, to będzie raczej game over, bo tutaj już jest odbijana Holandia, Belgia i te dywizje będą wchodziły coraz głębiej po prostu i coraz dalej, więc brakuje tylko Stuttgartu chyba do kapitulacji Niemiec. No i Niemcy upadają. Zobaczcie, tyle dywizji stoi w jednym miejscu, a granica z ruskimi pusta. Nie, no to to już jest naprawdę patola, nie? <laughs> W sensie dziewięćdziesiąt procent wojsk trafia tutaj do Skandynawii i te wojska zamiast pójść przed siebie, to stoją i zdychają od attrition, nie? Zamiast wejść po prostu w tę Szwecję, wyzwolić ją razem z Norwegią, przecież tu praktycznie nie ma wojska, no ja pierdzielę, to są puste granice, nie? Moi drodzy, mi już psycha siada, <laughs> psycha to już leży. E, tutaj kolejne powstanko, Francja się znowu odbija jednostkami japońskimi, co ciekawe. Te kretyńskie minory mają tyle dywizji i nie potrafią tego wykorzystać. Niemcy to w ogóle stworzyli sobie twierdzę w Norwegii. Europa wygląda naprawdę śmiechu warte. Włochy się kompletnie odbiły, Hiszpanie to tam, tam się naparzają od samego początku. No powiem wam tak, to tylko udowadnia, jak kretyńskie jest A I w tej grze i jak słyszę stwierdzenie, że no, Hoi cztery to dobra strategia, nie? E, to, to ktoś mi się śmiać po prostu chce, naprawdę, w sensie Naprawdę mi się chce śmiać, jak ludzie się jarają tą gierką. Panama się rozwaliła jak Titanic o krę, dosłownie. Każdy każdemu tu znowu wypowiada wojnę i wiecie co? Siedzę tutaj półtorej godziny i psycha jest już dosłownie na włosku. I zastanawiam się, po co ja to w ogóle robię? Jaki jest tego sens, nie? Po co się denerwować w prawdziwym życiu na jakąś głupią grę? Brawo, bravissimo barany, wreszcie się zorientowaliście. Trzeba było odbić całą Francję, żeby oni się skapnęli, że coś tu jest nie tak i może warto tu przysłać jednostki, żeby walczyć. Boże mój. Zamiast rozstawić te dywizje na całym froncie, to oni stoją na dwóch prowincjach i prowadzą kontrofensywę, nie? <laughs> Rosja została już tak pokolorowana, że to jest naprawdę śmiechu warte. Ale ona nie upadnie, nie? Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Oni stoją tu, zamiast przyjść tu i na przykład pyk, pyk na Stalingrad, cyk, odbijamy Baku, cyk, wjeżdżamy, odbijamy te tereny, nie? Tutaj pyk, Irania, w ogóle ma jednostki wszędzie, nie u siebie. British Raj kapituluje od sześciu pakistańskich dywizji. E, Japończycy to, to no nie wiem, co tu się po prostu wydarzy, nie? Chciałbym powiedzieć tak, siedzę tutaj już wystarczająco długi czas. Myślałem, że to maksymalnie godzinka, dwie potrwa, ale z tego co widzę, to się bardzo myliłem. Naprawdę zawodzi mnie ta gra z dnia na dzień coraz bardziej. To by było naprawdę tyle z tego materiału, ja już nie mam siły. Fakt, że tutaj performance, no zobaczcie sobie, jak czas leci, nie? Zobaczcie sobie, jak czas leci w tej gierce teraz. Spójrzcie, po prostu przepięknie. No jakbym grał w Cold War'a w siedemdziesiątym ósmym, nie? Tak czy inaczej w tym pojedynku zwycięzcy nie mogę wyłonić, ponieważ obie frakcje zagrały tak beznadziejnie, że tego się nawet nie da opisać. Do następnego materiału.